Hello guys! Witam was w vlogmasie numer dziewiętnaście. Mamy a little bit problemu. Zaspałam. jedenasta dwadzieścia, a miałam wstać o godzinie dziewiąta trzydzieści. I to zawsze jest ten sam problem, że ja wstanę o tej dziewiątej trzydzieści, ale później sobie przestawię z dwa budziki na dziewiątą czterdzieści pięć. Ja po prostu chcę trzy minutki więcej dospać. No, z dziesięć minutek więcej dospać. I to jest zawsze mój największy błąd. Wczoraj pisałam z czatem G P T, bo chcę trochę odbudować swój organizm, swoją mm, sylwetkę, ogólnie się lepiej czuć. No i ustaliliśmy pewne aspekty. I będę musiała zaraz pójść do żabki. Kurde. Ja bym dopiero wstałam, więc mi wybaczcie. Jestem taka dzisiaj jak ten tego, ale nie wiem, czy to placebo, czy nie. Wczoraj chodziłam w okularach blokujących niebieskie światło. Wyglądają one tak i ukradłam je chłopakowi. To jest crazy, bo ja te wszystkie tapety mam dokładnie takie, po prostu najbardziej niebieskie światło, jakie się da. I śmieszne, jak zobaczyłam wczoraj, słuchajcie, ten telefon, patrz na to. To jest mój telefon bez tych okularów. To jest ten telefon w okularach. Kumacie? Może one spowodowały, że usnęłam lepiej. W każdym razie wstałam, jest jedenasta trzydzieści i za pięć godzin mam pociąg, więc mam dwie godziny mniej na zrobienie wszystkiego. I najgorsze jest to, że nie pamiętam, co miałam zrobić. Na początku muszę sobie zrobić śniadanie i potem jest potrzebna żabka, do której się strasznie nie chce iść. Słuchajcie, może i to jest retro, ale nakleiłam sobie wczoraj karteczki na lodówkę, żebym pamiętała, co mam dzisiaj zrobić. Nie wiem, dlaczego to zrobiłam, nie wiem, dlaczego nie zapisałam tego w telefonie, ale miałam ochotę to zrobić tak. Miałam ochotę zerwać karteczkę, jak coś zrobię. Niestety nie zapisałam tu wszystkich aspektów, tylko takie dotyczące domu. Karol jutro przyjeżdża, a ja dzisiaj wyjeżdżam. Przyjeżdżam z powrotem za dwa dni, więc mam nadzieję, że ten jeden dzień mu starczy na to, żeby się kapnąć, że te karteczki są dla niego. Ja mu o niczym nie będę mówić, zobaczymy, jak sobie chłopak poradzi. Yy, po prostu mu zostawiam wiele do wyboru. E, mam nadzieję, że mi kupi szynkę, oliwę z oliwek i orzechy. To muszę tylko kupić. Prezent dla taty muszę załatwić. Tak jak mówię, może i retro, ale jeśli mnie to w jakiś sposób motywuje, to zajebiście. Nie mam ochoty w ogóle jeść, a muszę porozmawiać z czatem G P T. Jakby nie to, że on mi poda jakieś super zdrowe przepisy i tak dalej, bo ja, ja po prostu mu szczerze napisałam, nie umiem, nienawidzę sobie gotować, nienawidzę nawet zrobić sobie jajek, po prostu nic nienawidzę sobie gotować tak, no nie. I potrzebuję czegoś z takich surowych produktów, żebym mogła zjeść i do tego do, wypić herbatkę i tyle. Więc podał mi świetne rozwiązania, mi się one podobają. Do kefiru wlewam sól, miód i do tego jem orzecha, pomidorka, ogórka.
I baja. I mam nadzieję, że ten skurczybyk mi tego nie wyje. A wiem, że wyje. Ja wiem, no. No nic, mamy osiemnaście minut, żeby sporządzić takie śniadanie i je zjeść, bo dzisiaj chcę zrobić sobie jeszcze trening, taki szybki. Dosłownie to jest dwadzieścia minut, ale chcę po prostu zrobić cokolwiek z moim ciałem. Tak dosłownie nawet jeśli to ma być, nie wiem, deska trzy minuty, jakieś te takie dead bugi i pompki. Po prostu chcę coś zrobić z ciałem, bo czuję, że tracę z tej wagi i tracę z mięśni, nie mam w ogóle siły i jest takie po prostu takie wobbly to ciało. Mi się to nie podoba i po prostu chcę właśnie sobie wprowadzić. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zazwyczaj jak mówię coś na głos, to później ciężko mi jest to wprowadzić, więc w teorii nie powinnam wam tego mówić, bo później jakoś mam taką presję rozliczenia się z tego i tego już nie robię. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie po prostu, no. To wszystko mi zajęło pół godziny mniej więcej. Tak od dwunastej do właśnie do, no tak dwadzieścia minut myślę. Zostało mi jeszcze jedno ćwiczenie, które zrobię już pod prysznicem, bo się pójdę teraz umyć. <sighs> Bo od dwunastej do dwunastej trzydzieści jeszcze gadałam z chłopakiem. I teraz się po prostu pójdę umyć, bo to jest takie standing, że jakby robię pumping arms i po prostu to zrobię pod prysznicem, jak będę miała maskę na włosach, bo nie chce mi się teraz marnować na to czasu. Bez sensu, bo to jest trzy razy po minucie, więc jeszcze odpoczynek i tak dalej, to jest pięć minut. Um, więc idealnie to będzie na maskę na włosy. Także idziemy się myć. Jestem dzisiaj jakaś taka... Mam wrażenie po prostu, jakbym się tak mega ujarała. Nie wiem, co to jest za uczucie generalnie, ale tak sobie wyobrażam, że z człowieka schodzi yy, zioło. Tak sobie to wyobrażam. Czuję się jakby taka trochę, nie to, że skasowana, ale wszystko mnie denerwuje. Nawet ta rozmowa z chłopakiem. On zadzwonił i, i, i usiadłam sobie na to śniadanko, tak było cicho, zero telewizora, zero nic. Cicho pierwszy raz, nie, nie pamiętam kiedy, bo zazwyczaj od razu włączam wszystko, telewizor, laptopa, montuję coś, to cokolwiek. Usiadłam, miałam taki chill. I on zadzwonił i w teorii powinno być mi miło, ale mnie denerwowało właśnie to, że patrzę na telefon i że jedyne co słyszę, bo on teraz w Alicante jest i że jedyne co słyszę to po prostu szum morza i nawet jego do tego co mówił nie słyszałam i po prostu Nie wiem, mam tak, jakbym tak po prostu lunatykowała. Mam takie wrażenie po prostu, że tak siedzę, to oczy mam takie zamknięte i ja bym tak, ja bym tak mogła dzisiaj funkcjonować z takimi oczami zamkniętymi. Dobra, idę się myć, bo zaraz zmarnuję te pięć minut, przez które mogłabym do was mówić, robiąc to. Wspaniałe życie z zamkniętymi oczami. Ale nie chcę tego mówić, bo zaraz przyjedzie chłopak mój i mi powie e, e, miałem rację, miałem rację, e, okulary blokujące światło niebieskie, e, do, do, dobre jedzenie, trening, e. Nie chcę, żeby mi tak mówił. Nie lubię, jak ma rację. O, czekam jeszcze. Od szesnastej, no od siedemnastej, no. Montaż filmu. Dzisiaj będzie późno film. Posprzątałam troszkę w domu, ale nie wiem, jak to się stało, że przy pakowaniu się i ogarnianiu to się po prostu zrobił na nowo, po prostu nowy syf, no. Muszę jeszcze wysłać jedną paczkę. Taką paczkę dostanie Natalia. W innym filmie mówiłam, że mam torbę do oddania, tak po prostu, bo nie będę z niej korzystać i tak dalej. Wystawiłam za złotówkę na Vinted i, i ponieważ się pierwsza zgłosiła, no to, to też, tak powiem, Natalia dostanie taki prezencik na y, święta. A Wam przypominam, że do dwudziestego grudnia jest giveaway, w którym można wygrać dwie pary butów. Czarne Kitten Heels i brązowe baletki. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegokolwiek więcej, wejdźcie sobie na film giveaway po prostu u mnie na kanale, to jest vlogmas numer dwa. Jedynymi warunkami tak naprawdę to jest skomentować film i udostępnić którykolwiek z moich filmów na swoim story. Po prostu chcę się w tym rozwijać i też mi chłopak podpowiedział, że to będzie najlepszy sposób, żeby to zrobić, żeby po prostu z dobrego serduszka poprosić Was, żebyście wy z dobrego serduszka też chcieli pomóc mi w rozwoju kanału. Jest mi głupio, ale chyba na tym polegają jakieś rzeczy influencerskie. Nie wiem. W każdym razie, ja już wychodzę z domu. Jak na za małą kurtkę, to jest całkiem git. Tak wygląda mój outfit for today. Dobra, wychodzę, bo muszę przemyśleć, co jeszcze tutaj potrzebuję wziąć. Żegnam was na ten moment. Jestem już w pociągu, już tak naprawdę od w sumie czterech godzin. Mam tak naprawdę cały przedział dla siebie, nikogo tutaj nie ma ze mną, przynajmniej to jest spoko. Nie działa internet pociągowy i vlog zmontowałam bardzo szybko, z jakieś trzy godzinki, ponad dwie godziny surowizny, więc to jest... Wyobraźcie sobie, jak to na każdą minutę mniej więcej na prze przeglądnięcie i tak to macie już samą minutę, a jeszcze do tego musicie jakby... Czy ja was nudzę takimi różnymi rzeczami montażowymi, bo ja lubię o tym opowiadać, ale może was to nudzi. Trudno, to jest mój kanał i będziecie słuchać tego, o czym będę mówiła. A jak nie, To zostaw suba. <laughs> Jest fajne tyle w tych vlogmasach, że jeszcze pamiętam, co się działo dzień wcześniej, więc nie jest to dla mnie takie ciężkie montować, bo nie, nie przypominam sobie, nie muszę tego oglądać na nowo, tylko mniej więcej wiem, w których momentach jest coś, co bym chciała wstawić. Mega mi się vlogmas wczorajszy podobał, właśnie ten, który teraz robię. Jakby ten fragment z pandemii jest taki fajny. No, a tak wygląda moja rzeczywistość. Siedzę nad kanwą, która y, się zesrała, bo się internet zesrał. Będę o dwudziestej drugiej dwadzieścia. Boję się, że dopiero wtedy mi się to uda wstawić. Mam nadzieję, że nie. Tyle. Do zobaczenia w vlogmasie. Jutro.